Żyjemy w epoce nowoczesnych technologii i w systemie, w którym wmawia się nam, że rządzi konsument z jego potrzebami, a mimo tego postępu dalej są w naszym życiu krytyczne obszary, które wymagają zmiany natychmiastowej, tu i teraz, nie tylko dla naszej wygody, ale i godności czy bezpieczeństwa. Z czego szesnasta rzecz to moja osobista fantazja i marzenie, a przygotowałem łącznie dwadzieścia rzeczy. Jeśli widzisz w swoim otoczeniu takie rzeczy, które trzeba i można zmienić natychmiast, opisz je w komentarzu i miejmy świadomość, o co powinniśmy zawalczyć. A żeby nie odwlekać, to przypomnę, że mój kurs Pożegnaj prokrastynację razem z książką, audiobookiem i wszystkimi innymi pakietami, choćby dostępem do grupy Mastermind, jest w linku w opisie w obniżonych czasowo cenach. To co startujemy. Pierwsza rzecz. Dlaczego na etapie podstawowej lub średniej edukacji nie jesteśmy ponownie uczeni właściwych zasad komunikacji bez przemocy? Ze wszystkich dziedzin, jakie mogłyby pojawić się w powszechnej edukacji, takich jak osobiste finanse czy psychologia relacji, najważniejsze moim zdaniem jest nauczenie się komunikowania bez wszczynania konfliktów, umiejętności unikania awantur, zdolności do szukania porozumienia i rozładowania konfliktu. Dlaczego to jest naj, naj, najważniejsze? Bo jak zobaczysz w swojej młodej dorosłości, a później dojrzałej dorosłości, większość relacji to ciągłe kłótnie, spory, przepychanki, milczenie, niedopowiedzenia, awantury i ciśnienie. Bo ludzie nie potrafią się dogadywać, bo porozumiewają się jak agresywni troglodyci, ciągle będący na pełnej awanturze i wrogości wobec partnera. A sekret tkwi w umiejętnym komunikowaniu swoich potrzeb i zdolności do słuchania partnera. To się da nauczyć. My mamy tę wiedzę od dawna i wielu by to oszczędziło niepowodzeń w związkach, tysięcy nieszczęść. Dla wielu oszczędziłoby to lata życia w stresie. Tak wiele czasu poświęca się na przykład profilaktyce zdrowotnej w medycynie, ruszaj się, odży- odżywiaj się lekko i tak dalej. Nikt nie powtarza natomiast, naucz się na nowo mówić o swoich potrzebach, naucz się mówić tak, by nie wszczynać awantur. A ta wiedza dosłownie leży na ziemi, wystarczy się schylić, wygooglać i podstawy są do ogarnięcia raz, dwa, choćby u mnie na kanale. Skandal, że to tak zaniedbany obszar. A druga rzecz? Dlaczego nie spopularyzowano regularnej odbudowy szkliwa na zębach? I idąc tym pytaniem, dlaczego do tej pory część zabiegów u dentysty nie różni się niczym od zabiegów robionych sto lat temu u weterynarza? Zęby są tak uciążliwym elementem ludzkiej egzystencji i higieny, przy tym ekstremalnie drogim w naprawie, co zrozumieją ludzie po czterdziestce czy pięćdziesiątce. Nie rozumiem, czemu nadal nie unormowano pewnych zabiegów. A ja wiem, edukacja i czyszczenie zębów jest oczywiście kluczowe, ale nie każdy na loterii genetycznej wygrał prosty zgryz czy solidne uzębienie.
Trzecia rzecz. Obciążenie konta w transakcjach elektronicznych to ułamek sekundy. Wydanie pieniędzy w niedzielę o dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć to naprawdę chwila. Dowolna godzina, dowolny czas jest idealny do obciążenia konta i blokady środków. Gdy jednak ty starasz się o zwrot w wyniku na przykład oszustwa albo reklamacji, to potrafisz i jesteś zmuszony czekać tygodniami na pieniądze. Do tego spróbuj wypłacić kasę na przykład u zagranicznego brokera giełdowego, czy co gorsza w innych stronach, gdzie operuje się pieniędzmi. Wpłacasz w ułamku chwili, moment, a na wypłatę czekasz czasem i siedem dni, czternaście. Przecież mamy do tego technologię, by działało to w ułamku chwili. Problem w tym, że firmy nie lubią, jak się od nich zabiera pieniążki. Czwarta rzecz, prosta, ale jakże ważna, płatki śniadaniowe dalej nie mają zaciskowych zamknięć. Kupuję głupie skarpetki czy majtki i dostaję plastikowy woreczek z zaciskowym zamknięciem. Płatki śniadaniowe są chyba pięćdziesiąt lat za obecnymi trendami w czymkolwiek. Głupota, ale bardzo uciążliwa w kuchni. Piąta rzecz. Jak to jest, że dowolny kryzys medyczny, a już w szczególności w okolicach konfliktów zbrojnych, pokazuje, jak słaby mamy dostęp do środków przeciwbólowych i podstawowych antybiotyków. Wydaje się, że przemysł farmaceutyczny ma jakieś tytaniczne moce produkcyjne, choćby przeciwbólowe, a okazuje się, że większość na przykład światowego zapotrzebowania na ibuprofen powstaje w Indiach. Co będzie, jeśli Indie przeznaczą go tylko dla swoich obywateli? Powinniśmy coś z tym fantem zrobić, na przykład wrócić do roli, jaką kiedyś odgrywały apteki, posiadające na zapleczach małe stanowiska do tworzenia odręcznie prostych leków. Szósta rzecz to takie śmieszne, nieśmieszne, ale jakim cudem niektórzy potrafią uruchomić bezprzewodowe drukarki na Wi-Fi? Od dekad, od kiedy kupuję drukarki w różnych działalnościach, nigdy mi się to nie udało, żeby się dobrze połączyć. Czasem nawet druk z kabla był niemożliwy. Czemu producenci drukarek robią z życia ich użytkowników totalne piekło? Nie wspomnę już o zaprogramowanych chipach ograniczających ilość stron wydruków na jednym oryginalnym kartridżu. W taki właśnie sposób nieprzyjaznego doświadczenia konsumenta tworzy się czarny rynek kartridży. Zbliżamy się do połowy dwudziestego pierwszego wieku, a drukarki zachowują się, jakby już rządziły światem. A jeszcze mają kawałek. A siódma rzecz, standardy baterii i zasilaczy. To jest absolutna masakra. Nie wiem, czy pamiętacie, w latach dziewięćdziesiątych popularne były takie zasilacze z wymiennymi końcówkami, bo każde urządzenie miało inny wtyk do ładowania. Oczywiście dalej mamy paluszki A A A, A A, kwadratowe baterie dziewięć wolt, płaskie tableteczki przynajmniej w czterech odmianach, grube baryłki baterie, a i urządzenia potrzebujące z reguły pięć do dziewięciu wolt zasilania. I tyle. Czemu nie można w końcu tego ustandaryzować? Świat baterii i ładowarek to naprawdę kosmiczny bałagan do tej pory.
A ósma rzecz, światła na ulicy. Dobra, to muszę przyznać, że oznakowanie dróg w Polsce i światła są naprawdę niezłe. Ale dlaczego nie wykorzystuje się danych zbieranych w czasie rzeczywistym do realnego sterowania ruchem? Często jest tak, że stoisz na czerwonym, a skrzyżowanie jest puste, więc światła mogłyby się zmieniać dynamicznie. Żyjemy w na tyle ucywilizowanym społeczeństwie, że nikt nie łamałby tych przepisów, bo z reguły nie łamie, a upłynniłoby to znacząco ruch. Mamy tę technologię, czemu tego nie robimy? Nie wiem. A dziewiąta rzecz, regeneracja nerwów. To jest szalenie frustrujące, do poziomu frustracji tego, że człowiekowi nie odrastają trzecie i kolejne zęby. Jeśli dorosły człowiek uszkodzi poważnie nerw, pal licho jeszcze w palcu, ale na przykład rdzeń kręgowy, i nie zregeneruje go do mniej więcej roku czasu, to ten nerw pozostanie martwy. Czyli mamy zero czucia w palcu albo zero czucia w połowie organizmu. Teraz mały twist. Przecież kobieta, będąca w ciąży, potrafi wytworzyć w swoim łonie całkiem zdrowy i działający układ nerwowy. Cały układ nerwowy. Czemu człowiek nie może zrobić tego ponownie i dlaczego technologia nie dogoniła tego problemu? Nie wiem, może ktoś zna na to odpowiedź. Dziesiąta rzecz. Nieinwazyjna antykoncepcja dla mężczyzn. Jeszcze do tego tania i dostępna. To jest super frustrujące i to, co powiem, może być bardzo kontrowersyjne, ale przez dekady kobiety faszerują się hormonami, mają jakieś wkładki, cuda niewidy, a faceci w porywach prezerwatywę. No i wazekotomię, choć to nadal jest inwazyjna, operacyjna metoda, nie jest ona tania i może być problem z jej odwróceniem. To nie jest taki przycisk on-off. I ja zawsze będę powtarzał, i tu uwaga, bo mo- może to niektórych znie- zjeżyć, że gdyby faceci zachodzili w ciążę i ponosili największy koszt prokreacji, to już teraz, tu i teraz mielibyśmy kosmiczne technologie antykoncepcyjne dla mężczyzn, a w co drugiej żabce między kawą a hot dogami można byłoby zamówić aborcję na życzenie. Serio. Tak by było. Niestety, taka nasza smutna rzeczywistość. Nie wierzę, że nie mamy technologii, by w sposób nieinwazyjny i niedrogi zagwarantować prostą antykoncepcję dla mężczyzn, nie wywracając gospodarki hormonalnej do góry nogami i nie decydując się na jakieś tam ryzykowne operacje. Jedenastka. Alkomaty w stacyjce. Żeby odpalić auto, musisz dmuchnąć. I to dmuchnąć w takiej pozycji, której nie może zastąpić cię trzeźwy pasażer. Samochody przecież mają czujniki obciążenia. Wiedzą, kiedy ktoś siedzi na fotelu. A skąd to wiedzą? Bo pika czujnik pasów, który jest niezapięty. Do tego jeszcze ten czujnik wie, kiedy ktoś się dźwignie na fotelu i zmieni jakiś układ. Więc masz grzecznie siedzieć, Fotel to sprawdzi i wydmuchać zero promili. Wtedy dopiero auto odpali. To by na dzień dobry wyeliminowało zjazdy samotnych kowbojów, którzy nie mają jak przecwaniakować i podstawić kogoś innego do dmuchania. A nawet dmuchanie przez kogoś innego powinno być maksymalnie utrudnione, właśnie jakąś niezręczną pozycją i tak dalej. Czemu jeszcze tego nie wprowadziliśmy w nowych samochodach? Przecież są regulacje, że od teraz nowe samochody mają tak zwane w cudzysłowie czarne skrzynki i nagrywanie wszystkiego, co się dzieje i nagrywanie parametrów samochodów. No przecież mocno zredukowalibyśmy ilość morderców na kółkach. Zawsze można sobie odpowiedzieć na pytanie, czy czyjeś życie jest ważniejsze niż wygoda kierowców. Bo fakt, mechanizm dmuchania byłby uciążliwy i mógłby być też w jakimś tam stopniu awaryjny, ale z drugiej strony życie innych? Na pewno mamy technologię, by zrobić to dobrze. Dwunasta rzecz. Systemy socjalne, ale z mechanizmami odpowiedzialności. Tak. Co mam na myśli? Skoro mamy bezpłatną ochronę zdrowia w kraju, to mamy też osoby, które nadużywają tego systemu bez żadnych konsekwencji. Wystarczyłaby drobna, minimalna odpłatność za wizytę u lekarza, albo drobna, naprawdę symboliczna kara za nieodwołanie takiej wizyty. W skali jednego człowieka to niemal tyle co nic. W skali całego systemu byłaby to olbrzymia oszczędność rzędu kilku, kilkunastu procent zwolnienia na przykład godzinowego obciążenia kadr. A przecież byłoby to banalne do wprowadzenia. Banalne. Wsparcie socjalne? Tak, jak najbardziej. Pomoc słabszym, schorowanym? Tak, jak najbardziej, ale z elementami odpowiedzialności indywidualnej za nadużycie. Każde nadużycie społeczne musiałoby być wtedy traktowane jako działanie na szkodę społeczeństwa i obarczone systemem odpowiedzialności właśnie. Czemu tego nie mamy? Bo wygoda? Bo ciężko? Bo krzywiliby się ci, co nadużywają systemu? Nie wiem, nie chcę zgadywać, ale chciałbym coś takiego mieć. Trzynasta rzecz. Obowiązkowy system ubezpieczeń mienia. Powiem szczerze, że mało co mnie tak nie irytuje jak regularne słuchanie, że komuś wywaliło gaz w mieszkaniu, albo spaliło się mieszkanie i albo główni poszkodowani, albo ci, którym mieszkanie z parteru zdemolowało ich mieszkanie powyżej, płaczą do kamery, że ja teraz nie mam za co żyć, że całe życie człowiek zbiera, a w minutę nic nie ma. A wystarczyło ubezpieczyć mieszkanie, to nie są ogromne pieniądze rzędu stu do dwustu złotych za rok, w szczególności gdy takie ubezpieczenia byłyby realizowane hurtowo przez całą wspólnotę. I masz pewność, że starczy na generalny remont albo na przeprowadzkę. To jest zawsze ta dziwna logika. Przecież wsiadasz do samochodu i jeśli jedziesz bez ubezpieczenia O C, popełniasz wykroczenie i przestępstwo. Jak coś rozwalisz, to ścigają cię z prywatnego majątku.
A posiadasz przyłącze gazowe i kuchenkę w kuchni i lubisz sobie przyciąć drzemkę, kiedy gotujesz ziemniaki? No spoko. Tylko wtedy co? Założysz zbiórkę, boś biedny i nie wiedział? Każdy z nas ryzykuje. Mamy obowiązkowe ubezpieczenie O C w jeździe samochodem. Czemu nie mamy dla mieszkań, dla mienia? Nie rozumiem tego. Czternasta rzecz. Zatrzymanie procesu demencji i neurodegeneracji mózgu. Potrafimy operować na otwartym sercu. Skanujemy mózg z prawej do lewej. Nawet potrafimy operować w tym mózgu, jednak nie potrafimy odwrócić czy radykalnie spowolnić demencji i powiązanej z nią choroby Alzheimera. To byłaby olbrzymia zmiana w doświadczaniu starości. Starość nie byłaby też dla wielu tak przerażająca. Piętnasta rzecz to będzie fantazja czysto domowa. Maszyna, która pierze, no to mamy, suszy równocześnie, to też mamy, ale na koniec prasuje i składa pranie do koszyka gotowe do odłożenia do szafki. Mamy przecież zautomatyzowane kebaby, mamy mechanicznych kucharzy, którzy potrafiliby zrobić niemal całe menu McDonald'sa, mamy roboty sprzątające podłogi i schody. Czemu tak uciążliwą pracę domową, jaką jest robienie prania, nie dałoby się jakoś zautomatyzować? Nie wiem. Choć domyślam się, że pewnie byłaby to naprawdę całkiem spora maszyna. Szesnastka. Moje marzenie i moja fantazja, bo skoro jesteśmy przy fantazjach domowych, wysłuchaj mnie. Jest to moim zdaniem rewolucyjne i jeśli jesteś producentem tego sprzętu, chciałbym przy powstawaniu tego produktu uczestniczyć. A jest to szafko-zmywarka. Mamy zmywarki. Jest to super wynalazek. Ale jaki jest problem ze zmywarkami? Załadowanie i wyładowanie. A gdyby mieć system szafek do przechowywania talerzy, kubków i garnków, które są oddzielnymi zmywarkami? Szafka czysta jest pełna talerzy i sztućców i kubków, wysuszonych i wyczyszczonych. Z niej korzystamy. Gdy kończymy jeść, odkładamy brudne talerze do brudnej szafki, aż ją zapełnimy. Wtedy ją zamykamy i włączamy w niej mycie. Gdy skończy się mycie i suszenie, brudna szafka zamienia się w czystą szafkę, a obok mamy pustą szafkę, którą opróżniliśmy przed chwilą, która będzie od tej pory naszą brudną. I tak w kółko, dwie szafki. Tylko wyrobić sobie nawyk regularnego odkładania brudnych do brudnej szafki i nie przesadzać z kupowaniem kosmicznej ilości talerzy, tak by szafki optymalnie wystarczały do codziennego użycia. Wtedy byłby koniec z problemem wyładowania i ładowania zmywarek, bo po prostu wyciągalibyśmy z szafki i wkładali z powrotem do szafki, tak jak z reguły to robimy.
Siedemnasta rzecz. Skrócenie dnia pracy. Wiemy z badań, że dla pracy intelektualnej czy biurowej dużo lepszy jest trzydziestopięcio-trzydziestoczterogodzinny tydzień pracy. Pracujemy wtedy efektywniej, lepiej, robimy tę samą robotę przy większej satysfakcji. Co więcej, masa naszych zadań jest automatyzowana, należy więc z tego korzystać. Taka kontrowersyjna myśl jak opodatkowanie pracy robotów nie jest kontrowersyjna, gdyby pomyśleć, że te środki dałyby więcej wolności zwykłym ludziom. Wiedza, że krótszy dzień pracy jest lepszy dla ludzi, ich zdrowia i motywacji, już istnieje. Teraz pozostaje wdrożyć tę wiedzę. Gorąco polecam czterodniowy tydzień pracy. Osiemnasta rzecz. Spam, w szczególności spamerskie maile. Mamy taką technologię, a jednak mimo wszystko na niektórych skrzynkach dziewięćdziesiąt dziewięć procent korespondencji, a może nawet więcej, to niechciane reklamy. Dlaczego? To przecież pożera olbrzymie zasoby. Pora skończyć ze spamem. Mamy do tego technologię. Użyjmy to. Dziewiętnasta rzecz. Tutaj mamy technologiczną innowację. Kieszenie w kobiecych ciuchach. Tak, kieszenie. Te same, co w męskich spodniach. Takie, co zmieszczą telefon bez miażdżenia go. Co zmieszczą portfel. Takie normalne kieszenie. Wiem, że facetów może to dziwić, ale bardzo dużo ko- z kobiecej mody to ubrania pozbawione tej esencjonalnej rzeczy. Normalnych kieszeni. Oczywiście ten, kto wymyślił, jest, wiadomo, sprzedawcą damskich torebek, ale nie każdej kobiecie one pasują. Zresztą, jeśli przyjrzysz się typowej kobiecej torebce, to prędzej wrzucisz wszystko do kieszeni. Są to z reguły tak mało pojemne i niewygodne torebeczki. No i dwudziesta rzecz. Oj, marzenie. Przyjazne państwo. To jest temat rzeka, ale mamy technologię, by wiele punktów styku między obywatelem czy podatnikiem a aparatem państwa zautomatyzować, by wyeliminować archaiczny często czynnik ludzki, uprzedzony czynnik ludzki. Nie chcę tutaj nikogo specjalnie urazić, ale zrozumie mnie każdy, kto został nieuczciwie potraktowany przez urzędy, wszedł z urzędem w jakiś konflikt. Wówczas zaczyna się pokaz siły urzędników i pokazowe wręcz unikanie przez nich odpowiedzialności. Wiecie, na zasadzie, kiedy obywatel coś przeskrobie, czegoś nie dopłaci, księgowa mu coś źle policzy albo spóźni się o tydzień czy dwa i jest na celowniku. Pisemko, zajęcie konta do wyjaśnień albo już na zawsze i weź się tłumacz. Przy grubszych sprawach mogą nawet pojawić się jakieś kodeksy karne, skarbowe i tym podobne. Gdy urząd coś zrobi źle natomiast, popełni jakiś typowy ludzki błąd albo nadużyje siły, ojej, no jaka szkoda, no, no, no zdarzyło się, no.
Ale trzeba jeszcze wtedy przeżyć parę lat w sądach, bo nikt się do winy nie przyzna. A nawet jak się przyzna, to nie ma żadnego odszkodowania, ale nikt się nie przyzna. Tak jest w każdym starciu obywatela z aparatem państwa. Nieważne, czy mówimy o skarbówce, zusie, czy państwowych szkołach, szpitalach, czy jeszcze innych jednostkach administracji. Tam mało kto przywykł do przyznawania się do błędów. A wystarczyłoby urealnić i lekko pozmieniać przepisy dotyczące odpowiedzialności urzędniczej za błędy. One istnieją, ale trzeba było je urealnić. Dokładnie taką odpowiedzialność, jaką ponoszą przedsiębiorcy za swoje błędy czy zaniechania. Nieważne, czy robione umyślnie, czy przypadkowo. I tak, zgodzę się, że przedsiębiorcy często urządzają sobie zabawy w kota i myszkę z urzędem, próbując ominąć to i owo. I robią to umyślnie, też często. Ale robiliby tego znacznie mniej, gdyby wiedzieli, że mają po drugiej stronie odpowiedzialnego partnera, który sam obawia się popełnić głupi błąd i nie nadużyje siły wobec nikogo, wobec przedsiębiorcy albo zwykłego obywatela. Co dodałbyś do tych list? Co dodałbyś do innowacji technologicznych? Pisz w komentarzu. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!